Przykro mi, przyjacielu, musisz sobie znaleźć inne miejsce. Dzisiaj ten lokal jest częścią Skellige.
A mnie się wydaje, że jesteśmy w Novigradzie, a w Novigradzie panują nowigradzkie zasady, które właśnie łamiecie.
Że niby co? Napić się spokojnie nie można? Zabawić? Idź stąd, człowieku, bo poczujesz, co to gniew Skelligijczyka.
Nie mam czasu na przepychanki, załatwmy to szybko we dwóch.
Ale że co, kurwa? Co we dwóch? Co ty mnie na schadzkę zapraszasz?
Nie, głąbie. Wyzywam cię na pojedynek. Jak wygram, to zabierzesz kolegów i wyniesiecie się stąd.
A, to trzeba było tak od razu. Do okładania po gębie to ja zawsze chętny. Dobra, dobra, mam dość! Na cycki Frey od razu przetrzeźwiałem. Panowie, wychodzimy. Zabawimy się gdzieś indziej. Lepsza broń na nic, gdy słabe